Mądrość Ojca Pio.
Drugiego września. Czuję ciągle coraz bardziej, że wzrasta moje wewnętrzne męczeństwo, wiedząc, że tak ciężko jesteś doświadczany przez Boże miłosierdzie. Ach, jak bardzo pragnąłbym widzieć Cię uwolnionego od tak ciężkiego udręczenia. Zdarza się, że nieraz nie dostrzegamy przyrody, bo jest zawsze tuż obok. Wystarczy jednak spojrzeć uważniej, by odkryć, że mówi więcej niż przypuszczamy. Chwila zatrzymania potrafi obudzić skojarzenia i przemyślenia, a wraz z nimi przychodzi optymizm, bo piękno nie zostawia człowieka obojętnym. To piękno uczy wrażliwości i ubogaca serce. Człowiek zaczyna pragnąć odkrywać coraz więcej, bo ta droga nigdy się nie kończy. A szczęście? Nie można go przeżywać w samotności. Trzeba się nim dzielić. Spotkania z drugim człowiekiem są źródłem radości i zawsze przynoszą nową lekcję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Co niesie życie? Już wkrótce na naszym kanale nowy cykl Nosidełko. Zapraszam, niech te chwile będą i waszym ubogaceniem.